Siema, jestem Trako. Dzisiaj tym upadającym wstępem zatrzymujemy pociąg w GTA 5. Lecimy, mamy bomby przylepne i musimy teraz znaleźć pociąg. Cicho. Dobra. Więc zostawcie łapkę w górę. Ja pierdzielę, musiałem już coś rozwalić. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, ponieważ to się bardzo przyjmie, chyba. No i co, teraz musimy pojechać, gdzie są jakieś tory.
Later.
A w sumie sobie motor wezmę. I muszę to dwa razy nagrywać. Weź się goń. O, dobra. Nie, to jest na tramwaj. To jest na tramwaj, to nie... Są tory tutaj? Nie. Musimy pojechać gdzieś, gdzie są tory. A gdzie są tory? No właśnie też nie wiem. Czy wy wiecie? Tu są tory. Dobra. Ale ja nie wiem, czy to też nie jest ten tramwaj. Dobra, jedziemy wokół torów. Nie, to jest na tramwaj też, na 100%. Musimy pociąg zatrzymać. To już jest na pociągi na pewno. To jest już na pewno na pociągi. Na pewno, znaleźliśmy, nareszcie. Okej. Którędy jedziemy? A, tędy spróbujemy. Let's go. O ty. Okej, jedziemy. Gdzie są jakieś te pociągi? Żadnych pociągów nie ma. Tu są przyczepy. Znaczy, tu są pociągi, ale zatrzymane. One się tutaj zatrzymały. Co to kurna ma być? Nasz crash jedzie. Dobra. Tylko się w niego nie włóżcie, dzieci. Dobra, Trevor. Let's go! Okej. Okay. I gdzieś tutaj to musimy rzucić. To było G chyba do zdetonowania, albo H. O ty chamie! No zatrzymał się! XD.